Część tych państw jest z południa, część ze wschodu. Niestety mało, bo Rosja i Chiny pracują nad tym, żeby wsparcie Ukrainy spadło. I on już teraz nie mówi o denacyfikacji czy o demilitaryzacji, o jakichś takich warunkach, o czym mówił wcześniej. Ja nie wierzę w to, że Putin coś zmieni. On wierzy w swoje zwycięstwo, wierzy, że świat demokratyczny nie będzie połączony.
Teraz już mamy gościa. Łączymy się, nie jestem pewny, czy z Lwowem, czy z Kijowem, bo dzisiaj naszym gościem jest pan Mykoła Kniażycki, deputowany frakcja Europejska Solidarność, deputowany oczywiście Rady Najwyższej Ukrainy, współprzewodniczący grupy przyjaźni z Polską. Dzień dobry, panie deputowany, dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry. Dzień dobry teraz z Lwowa.
Z Lwowa, czyli Artur Żak też jest w Lwowie. Panowie gdzieś może nawet jesteście niedaleko od siebie. Panie przewodniczący, umówiliśmy się, że porozmawiamy dzisiaj, na pewno sprawy polsko-ukraińskie też dotkniemy, ale przede wszystkim mamy porozmawiać o kwestiach dotyczących tego, co wydarzyło się w relacjach międzynarodowych, jeśli chodzi o Ukrainę. Ostatnio byliśmy świadkami konferencji pokojowej w Szwajcarii, ale widzieliśmy też wypowiedzi Trumpa, jego doradców. Wszystko to, co dotyczy kwestii pokojowych, a właściwie zmuszenia Ukrainy do pokoju, do zawarcia pokoju na warunkach być może nie najlepszych. Czy Ukraina według pana jest gotowa, żeby zawrzeć pokój z Federacją Rosyjską i na jakich warunkach ten pokój miałby być zawarty?
Teraz wygląda tak, że Federacja Rosyjska, agresor nie jest gotowy do żadnych rozmów. Ukraina oczywiście, że jest gotowa, oczywiście, że na warunkach Ukrainy, bo wszyscy nasze terytoria muszą być zwolnieni i prezydent Zełenski i wszyscy Ukraińcy podpierają te decyzje. Nie ma żadnych powodów myśleć o tym, że Rosja jest gotowa. Rosja jest gotowa do zamrożenia konfliktu, możliwe, i to nie wiemy o tym, dlatego, żeby zacząć dalej ten konflikt, bo główna cel Rosji to, żeby nie było wsparcia dla Ukrainy od naszych sojuszników, żeby nie otrzymywali uzbrojenia, żeby nie otrzymywali pieniądze, żeby była zablokowana nasza integracja do Unii Europejskiej i do NATO. Także to jest cel Rosji i ona się nie zmieniła niestety.
Artur Żak, pytanie z Lwowa, ale Arturze, cię nie słyszymy.
Dzień dobry, panie pośle. Powiedział pan o warunkach ukraińskich.
Dzień dobry.
Te warunki są logiczne i na dodatek poparte prawem międzynarodowym. Ale Rosja i Putin w ostatnich swoich komunikatach powiedział o tym, że oni się domagają wycofania ukraińskich wojsk z terytoriów, ich terytoriów według ich konstytucji, czyli także obwodu chersońskiego, zaporowskiego, donieckiego, ługańskiego, no i w tym przypadku Krym także oni uwzględniają. Czy to nie jest powiedzenie ze strony Rosji, że Rosja nie chce rozmów, Rosja nie chce pokoju?
Tak, to znaczy to, bo teraz Putin już nie, on mówił o tym wtedy, kiedy była ta konferencja w Szwajcarii i oczywiście, że myślę, że będzie mieć jakieś wpływy na wyniki tej konferencji albo na to, kto tam będzie uczestniczyć. Dla Ukrainy oczywiście było ważne, żeby większość państw, które tam jest, podpierała pozycję Ukrainy i tak się stało. Część tych państw jest z południa, część ze wschodu. Niestety mało, bo Rosja i Chiny pracują nad tym, żeby wsparcie Ukrainy spadło i byli państwa, które już przyjechali, a wtedy odwołali swoje głosy od tej wspólnej deklaracji. Przez to Putin to robił jak akcje PR-owskie w ciągu tej konferencji. Trzeba mówić, że z drugiej strony Putin o tym mówił, że wtedy, kiedy już otrzymujemy teraz uzbrojenia od Stanów Zjednoczonych, które przegłosowane, kiedy przegłosowane wszyscy ustawy o naszym podparciu i on już teraz nie mówi o denacyfikacji czy o demilitaryzacji, o jakichś takich warunkach, o czym mówił wcześniej. Także ktoś z obserwatorów mówił o tym, że tak wygląda, że Putin odeszł na jeden krok w za. Ja nie wierzę w to, że Putin coś zmienił. On wierzy w swoje zwycięstwo, wierzy, że świat demokratyczny nie będzie połączony, że po wyborach w Stanach Zjednoczonych będzie sytuacja inna, zmieniona, że możliwe Trump będzie jego podpierać. Ja osobiście w to nie wierzę, o tym ja tak rozumiem, że będzie mówić dalej.
No właśnie o to dokładnie chciałem się zapytać, bo te głosy płynące ze Stanów Zjednoczonych, wypowiedzi doradców Trumpa nie są w duchu tego, co Ukraina rozumie pod formułą pokoju, a raczej są bliższe do tych głosów, które docierają z Federacji Rosyjskiej, czyli możliwości zamrożenia konfliktu bez wycofania się Rosji z zajmowanych terenów, ale jak rozumiem, to nie są warunki, które Ukraina zaakceptuje, tylko jakie Ukraina będzie miała wyjście, panie przewodniczący, jeżeli Trump wygra wybory i powie, nie damy broni, jeżeli się nie zgodzicie na pokój na takich warunkach, które są bliskie do warunków Putina.
Dlatego też musimy być pewni, że Putin podpiera te warunki. A naprawdę warunki Putina jest zniszczenie Ukrainy. Dlaczego Putin nie chce, żeby Ukraina była członkiem NATO? Nie dlatego, że boi się NATO, a dlatego, że rozumie, że jak Ukraina będzie członkiem NATO, to okupowanie Ukrainy, jak on tego chce, i odnowienie Związku Radzieckiego, jak on tego chce, będzie niemożliwe tylko przez to. Także jego cel jest niezmieniony i może tak być, że Trump będzie mieć nadzieję, że teraz Putin na coś tam, że tam, bo Putin wtedy, gdyby tak było, że Trump by mówił, że dobrze, Ukraina jest w tych granicach, na których stoi wojsko ukraińskie teraz. Oczywiście, że dla nas <clears throat> my tego Nie podpieramy. No przypuścimy, że Putin tak mówił, że Trump tak będzie mówić do Putina. Wszystko jedno, Putin będzie chcieć całą Ukrainę, cały kraj. Albo jak on na to się, albo jak on będzie myśleć, że to jest możliwe, żeby on okupował tylko część kraju, wtedy wszystko jedno, będzie mieć plany dalej zrobić i okupować cały kraj. A my musimy mieć podparcie i jakieś gwarancje od naszych sojuszników, od Stanów Zjednoczonych, od Trumpa, jak on wygra wybory, że oni będą bronić nasz dalej ten cały kraj, który i nie jest okupowany. A jak tak będzie, to wtedy zgody Putina na to wszystko jedno nie będzie. Także to będzie bardzo skomplikowany proces i jaki będzie jego finał, kto wie. Może Trump będzie wspierać Ukrainę więcej, jak to było przy Bidenie. Bo tak też było. Na przykład u nas czasem mówią, że jakieś tam senatory republikańcy nie chcą, żeby była zabroniona cerkiew rosyjska w Ukrainie, bo Trump podpiera cerkiew rosyjską. A naprawdę musimy pamiętać, że przy Trumpie otrzymali Tomos i ukraińska cerkiew otrzymała niepodległość. Także jak będzie przy Trumpie, oczywiście, że jeszcze nie wiemy.
No właśnie, panie pośle, przy Trumpie także zaczęło się szkolenia ukraińskich żołnierzy, między innymi w ramach projektu GMTGU. Ale chciałem właśnie jeszcze dopytać do Trumpa, bo to, o czym mówił Paweł, czyli te komunikaty od jego doradców, że właśnie oni by chcieli na teraźniejszej linii rozgraniczenia zamrozić ten konflikt. I tak jak pan powiedział, Putin na to nie pójdzie, bo tylko i wyłącznie on minimalnie chce te obwody, a tak naprawdę, tak jak pan poseł powiedział, chce zniszczyć całkowicie Ukrainę. Właśnie, czy to nie spowoduje u Trumpa takie rozeźlenie na Putina, że ja tutaj, Trump, chciałem zamrozić, chciałem pokój, a ty się nie zgadzasz. Czy właśnie on nie spowoduje to, że da więcej broni i więcej wsparcia militarnego?
Tak, ja o tym mówił wcześniej. Pan redaktor mówi absolutnie słusznie i ma rację, że ja też myślę, że może być tak, że Trump będzie nas wspierać więcej jak Biden. O czym teraz mówił, bo ja nie wierzę w to, że Putin będą przyjmować jakieś umowy od Trumpa. I wiemy bardzo takie mocne nastawienie Trumpa przeciwko Chin i chińskiej ekspansji i podparcia Chinami Rosji, a ono trwa dalej. Także nie będzie wszystko tak prosto dla Putina, jak wygra Trump, z mojego punktu widzenia.
Panie przewodniczący, pana frakcja, pan osobiście należy do tych, którzy przed rosyjską inwazją ostro krytykowali prezydenta Zełenskiego, frakcję Sługa Narodu, której liderem przecież jest też prezydent Zełenski. Krytykowaliście też sposób postępowania Zełenskiego w formacie normandzkim, w tak zwanych mińskich porozumieniach. Jak dzisiaj pan ocenia prezydenta Zełenskiego, jego postępowanie na arenie międzynarodowej, też właśnie w kontekście Szwajcarii, czy takie hasła jak kiedyś o tym, że nie pozwolicie na przekroczenie czerwonych linii, wewnętrznych czerwonych linii, dalej się powtarzają, czy dzisiaj prezydent Zełenski ma zdecydowanie inny mandat zaufania, także wśród opozycji?
Prezydent Zełenski ma inne zaufanie, mandat zaufania przez to, że idzie wojna. A kiedy idzie wojna w kraju walczącym, oczywiście, że podpieramy prezydenta nie jak Zełenskiego, nie jak polityka, a jak prezydenta kraju, który walczy. I oczywiście, że Zełenski teraz nic złego nie mówi. On mówi to, co chce naród ukraiński, bo on jest populistem i tak o tym mówili wcześniej. A dobrze jest to, że wszystko jedno, mamy demokrację, nie zła, to u nas jest zła demokracja, tylko wszystko jedno demokracja. I każdy prezydent, i Zełenski też, muszą badać, co chce naród, co chce społeczeństwo. A społeczeństwo chce zwycięstwa, nie chce kapitulacji i Zełenski robi wszystko, co chce społeczeństwo, bo jest jednym z nas, bo przy to, że jestem w opozycji do niego, jak i partia moja. Także teraz nie mam za co jego krytykować w tym czasie, kiedy mówimy o polityce międzynarodowej. Może oczywiście, że jest za co jego krytykować w polityce wewnętrznej, bo chce budować państwo autorytarne, nie mamy swobody mediów, o których marzyli, nie mamy dobrych sądów, mamy różne błędy, o tym piszą magazyny europejskie, mamy korupcję. Oczywiście, że za to jego krytykujemy, bo ja myślę, że to jest też bardzo ważne dla naszej integracji europejskiej i integracji w NATO, a w tym polega też nasze bezpieczeństwo.
Panie pośle, Rosja rozgrywa od dawna w przestrzeni informacyjnej kartę tego, że prezydent Zełenski nie ma legitymacji społecznej do wykonywania swojego mandatu, swojej funkcji. Ja widzę, że opozycja generalnie nie gra w tę grę rosyjską. Dobrze rozumie, że to jest rosyjska gra. Ale czy pana zdaniem są jakieś środowiska tutaj wewnątrz kraju, które by mogły rozegrać taką kartę?
Rosja próbuje to rozegrać. My wszyscy rozumiemy, że teraz zorganizować wybory jest niemożliwe. Niemożliwe, żeby głosowali żołnierze na froncie albo wszyscy nasi uchodźcy. Po prostu to jest niemożliwe i nasza ustawa mówią, że w ciągu wojny zorganizować wybory jest niemożliwe. Także oczywiście, że chciałbym, żeby zmienić prezydenta, bo jestem w opozycji, a tym razem też rozumiem, że to jest niemożliwe. A Rosja chce, żeby my walczyli tu między sobą, żeby mówić, że władza jest nielegitymna. To nie jest tak. Zełenski jest legitymny. To jest pozycja naszej partii i pozycja wszystkiej proukraińskiej opozycji. A Rosjanie próbują jakoś to rozegrać za granicą też, w swoich jakichś prorosyjskich kolach.
Widzę, że nie mają sukcesów.
Panie pośle, zapytam o pana kolegę, że tak się wyrażę, kolegę z ław parlamentarnych, o Mykołę Tyszczenkę. To jest osoba, która niemalże nie złazi z żadnych, przepraszam za ten kolokwializm, newsów ostatnich dni. Ale tak naprawdę Mykoła Tyszczenko przecież to nie jest pierwszy skandal, do którego on, w który wlazł. Proszę powiedzieć, dlaczego dotychczas on był niejako chroniony przez system?
Ja mam swój punkt widzenia na to, co się dzieje z Tyszczenką, bo on walczy z call centrami. Co to jest call center? To jest taki aferyści, którzy siedzą i dzwonią telefonicznie do różnych ludzi, do emerytów na przykład, i mówią, że dzwonimy z banku, tak widzimy, że wasza karta jest zablokowana, poproszę nadać nam numer swojej karty, a wtedy kradą pieniądze z tych kart. Albo robią jakieś inne takie dzieje, które jest przeciwko ludzi, bo kiedy kraj walczy, to jest bardzo łatwo zarobić na ludziach, na różnych grach azartnych, na takim szachrajstwie, tak? I oni to robią. Tyszczenko albo Dmytruk, był jeszcze jeden taki deputowany, kiedyś był też w Sługach Narodu, w partii rządowcej, a teraz też był wycofany z tej partii. Oni były reketery jeszcze z czasów 90. albo ze Związku Radzieckiego, tak? I oni idą do tych ludzi, którzy robią to przeciwko naszej ustawy i próbują jakieś pieniądze z nich odebrać. I a wszystko jedno, te call centry istnieją, ktoś im pomaga. Policja nie zamknęła te call centry. I na jakimś etapie on te pieniądze, ja tak myślę, że otrzymywał i komuś ich tam na górze oddawał, a wtedy kiedyś inny stał otrzymywać te pieniądze i oddawać na górę. Przez to to jest taki konflikt we władzy ukraińskiej. Oczywiście, że to, co robił Tyszczenko, bez sądu, przyjechał gdzieś do Dniepra, walczył tam z weteranem, który był żołnierzem znanego działu Kraken. Oczywiście wszystko to jest ganiebnie i to, że on jest osądzony, to jest sprawiedliwe, tylko że te call centry, z którymi on walczył, a naprawdę to zbierał z nich pieniądze, oni dalej działają i w tym jest problem.
No właśnie, tutaj widzę, że jest sytuacja tylko dlatego, że to się skończyło, tylko dlatego, że trafił niestety na znanego żołnierza ochotnika z pseudonimem właśnie Syn, bo to po tych call centrach to on jeździ od dłuższego czasu, przecież nagrywa nawet wideo, wielokrotnie zwracano na to uwagę, a ani DBR, ani prokuratura, ani sądy, ani tym bardziej jego zwierzchnicy polityczni nie reagowali.
Właśnie Artur chciał o to.
Tutaj po prostu myślę, że to jest działanie mediów i wspólnoty ukraińskiej, że tak rozreklamowano to działanie.
No i miejmy nadzieję, że zostanie faktycznie pociągnięty do odpowiedzialności.
Myślę, że dla widzów Czarnego Nieba powrócimy jeszcze do sprawy Tyszczenki, bo ona jest ciekawa i pewnie wtedy bardziej zrozumiała stanie się też wypowiedź dla widza polskiego pana przewodniczącego. A panie przewodniczący, zapytam o sprawy polsko-ukraińskie. Już wiele miesięcy w Polsce rządzi nowa koalicja. A jak wyglądają nasze relacje? Jak pan je ocenia jako osoba, która na co dzień przecież współprzewodniczy grupie w parlamencie przyjaźni z Polską? Czy w ogóle współpracujecie z polskimi parlamentarzystami?
Współpracujemy. Tak zwana grupa przyjaźni albo grupa bilateralna przyjeżdżała do Ukrainy. Pierwszy raz, bo przedtem był COVID, niestety nie mogli współpracować. I pojedziemy teraz z deputowanymi z Rady Najwyższej do Polski, już mamy takie zaproszenia. Także idzie współpraca i do różnych konferencji. Oczywiście, że ta współpraca też nie jest łatwa i musimy współpracować, i ta koalicja nie jest, jest różna, bo tam jest różne partie, bo jedne coś mówią, na przykład Koalicja Obywatelska, coś innego mówią inne partie, PSL na przykład. Także my by chcieli, żeby tej współpracy było więcej. I oczywiście, że widzimy wyniki wyborów. Tak, oczywiście, że rządowa koalicja wygrała, tylko że wygrała troszeczkę. Ma posłów tyle w Unii Europejskiej, jak i na przykład PiS. Także my w Ukrainie musimy współpracować ze wszystkimi. I z koalicją, która rządzi teraz, i z największą partią opozycyjną. Oczywiście, że naszym wrogiem jest tylko partie prorosyjskie, takie jak na przykład Konfederacja, która nie chce niepodległości Ukrainy, naprawdę podpiera Rosję. I to nie wszystko, a tamte partie, które tam jest. Także w tej współpracy my bardzo zainteresowani, bo teraz zaczął się proces naszej integracji do Unii Europejskiej i będą bardzo dużo rozmów i w gospodarce, i w podparciu Ukrainy. I oczywiście dlatego musimy współpracować z Polską, dlatego żeby dalej być przyjacielami, żeby Polska nas podpierała, żeby nie było tych dyskusji o tym, co Ukraina może sprzedać, co nie, a odwrotnie, dlatego żeby byli jakieś szkolenia dla naszych urzędowców, od polskich urzędowców, którzy mają bardzo wielkie doświadczenie w Unii Europejskiej, w współpracy europejskiej i na poziomie rządu, i na poziomie samorządów. Także pracujemy dlatego, żeby była współpraca ze wszystkimi partiami.
A nie czuje się pan rozczarowany, że ta atmosfera jednak wielu Ukraińców, wydaje mi się, że w tym pan liczył, że ta atmosfera będzie lepsza po wyborach, ale chyba to nie nastąpiło. Nie ma takiego rozczarowania w panu, że jednak nie jest to taka współpraca, jakby mogła być?
Jest, oczywiście, że jest rozczarowanie. Chciałem, żeby było więcej tej współpracy. Czegoś oczekiwałem, a tego się nie stało. To prawda, pan redaktor mówi absolutnie słusznie, tylko że wszystko jedno musimy współpracować i budować tę współpracę.
To też jest oczywiście prawda. Mamy jeszcze w głowie wiele pytań, ale nasz czas nieubłaganie się kończy, ale mamy nadzieję, że uda nam się powrócić do tych rozmów z panem przewodniczącym. Mykoła Kniażycki, deputowany Rady Najwyższej Ukrainy, frakcja Europejska Solidarność, współprzewodniczący Grupy Parlamentarnej Przyjaźń. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam Państwa do wsparcia nas na patronite.pl/Czarne Niebo. Oczywiście zapraszam też do lajkowania, do subskrypcji, do lubienia naszych materiałów na kanale Czarne Niebo.